Coś się chyba tam stało.
Czemu? Nie, stoją sobie, chłopaki.
Parce.
Tam jedziesz?
To gdzie się nam przekuła? Koło?
Tam go podniosło jedno koło do góry. Tu przejedziesz. Wiesz, co tu się dzieje? Uderzasz resorem w skarpę i cię cofa. Musiałbyś, ba musiałbyś bardziej na moją, w moją stronę.
Wiem to. Raz.
Uciekaj, uciekaj stąd. To wyzwanie, to już jest, to już jest lepiej.
Teraz będę padł.
Weź. Za mała prędkość, wuja.
Podejście siódme.
Musiałbyś tu lecieć. Tak na tą stronę, bo...
Zobacz jak to drzewo.
Co?
Zobacz jak to drzewo z tyłu.
Z tyłu drzewo? Czy... Kurwa. Może się powoli, powoli, powoli się cofaj. Nie powinieneś się oprzeć. Dobra, przeszedłeś już prawie cały.
Teraz to?
Nie, to cały czas to musi być wszystko tutaj. Chyba że bez siusiał.
Poczekajcie, mam pomysł. Myśl zawsze działa.
No możesz nawrzucać patyków. Nie, to jest nie fair.
Nie.
Słuchajcie, ja mogę się przyjąć, jak ktoś ma ochotę.
Bezalkoholowym.
Jak się nie brzydzi, bezalkoholowe.
A to...
Bo nie chcę wywalić całego.
Dobra, to dawaj.
Ale w aucie jest jeszcze, jak ktoś ma ochotę, Łukasz, to, to spoko.
Nie, spoko.
Lecę po kij.
Tu nie możesz podejść?
Mam taki wykrzyż, tu uderzam resorem.
U uderza, wykrzyż i uderza resorem w tą, w tą skarpę i on normalnie go odbija.
No a może przetnij ten, ten korzeń łopatą, szpadlem. I jak przetniesz, to resort skoczy, bo on się ślizga po tym.
Mm.
Odbija właściwie, a tak to piach sobie...
Uważaj, żebyś sobie w czabanek nie przywalił, szefie.
Jeszcze kręcisz?
No cały czas.
To długi film będzie.
No niech będzie, będzie się z czego pośmiać.
Jak ci... Aha, H T C K masz, to dobrze kręci, nie?
No, na, na, na najwyższe parametry to ci powiem, że nawet na takim tym całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Jedyn, jedynym mankamentem tych telefonów jest, zresztą kamery w telefonie jest to, że ma za małą tą. Yy, no.
Yy, tak, tak, tak. Nie ma szerokokątnego obiektywa. I to samo zdjęcia, bardzo jakby zbliżone robi, nie?
Dokładnie, dokładnie. Bardzo zbliżone, dokładnie.
Wiem, bo mam też H T C K to.
Kuba, jak już to po prawej stronie wrzucaj. Tu wrzucaj.
No.
Tu.
A to potem się będzie ślizgał chyba, jeszcze gorzej.
Chociaż, chociaż może się nie będzie zapadał znowu, nie? W tym.
A gdzie, jak tu zjechałeś tędy?
Nie, tam, tam obierzesz dookoła, jakbyś chciał ten. Bo my żeśmy tutaj już raz byli, tak patrzyłem właśnie, gdzie to jest, gdzie to miejsce, to...
Ty, ale powiedz mi, skąd ci ludzie się tam wzięli na tej górce?
To jest dobre?
Droga, droga jakaś musi być pewnie.
Ale do, od razu ledwo się pojawiliśmy, to pach.
No słyszeli, wiesz. Mm, mm.
Dużo ludzi, tak na ten to nawet...
To jak kiedyś pod tą górkę jak się leci na... Taka duża w, w Dolinie Prosny.
Bumisiowa?
Nie.
Uważaj.
A która to jest Gumisiowa?
Gdzie twój szwagier mieszka, no?
Bo ja, bo ja może nie na to mówię Gumisiowa. Tam przy rzece?
Bumisiowa tam.
Taka wielka, jak na piaskownię do Kędzi się jechało.
Aha, no to jest wiesz, która, to to...
To jest Gumisiowa?
Nie wiem jaka jest, nieważne. Bo tam kiedyś, wiesz, pole naokoło i tak dalej, z kumplem przyjechałem.
No to co na to, na, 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 na polo co się wyjeżdża.
Jeden podjazd, on wsiada do auta, już u góry dzieciaki.
Dzieci kukurydzy normalnie.
Wiesz co, słyszały pewno. <laughs> Dźwięk, a ze wsi to moment jak przybiegną.
Dzieci kukurydzy.
A gdzie ty ten szpadel rzucasz?
Taki film był, nie, nie oglądałeś, co wychodziły tam dzieci kukurydzy i jadły, to taki horror był bardzo niskobudżetowy.
Dzieci kukurydzy.
Jak sam tytuł mówi. Jak...